Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pieczeń świąteczną. Będzie to pieczeń z mielonego mięsa. W moim przypadku jest to osiemdziesiąt deko z mielonego karczku. Cztery pieczarki podsmażam na łyżce masła. Dodam jedną cebulę i jeden ząbek czosnku, drobniutko pokroję, oraz jedną paprykę. I tutaj do mięsa dodam cebulę, dwa ząbki czosnku, jedno jajko, trzy łyżki bułki tartej i tutaj mam pięć ugotowanych jajek. To już będziemy przekładać do y, pieczeni. Doprawimy solą, pieprzem, papryką. Teraz rozdrabniam cebulę, czosnek, y, paprykę i podsmażam. Pieczarki, paprykę, cebulę i czosnek już mam podsmażone. Doprawiam solą i pieprzem i pomieszam. I teraz zajmiemy się masą mięsną. Cebulę, czosnek mam pokrojony, dodaję jajko, dodaję bułkę tartą, sól, pieprz, słodką paprykę oraz majeranek. I masę mięsną należy bardzo dokładnie wyrobić. Łączymy wszystkie składniki, doprawiamy do własnego smaku. Jeżeli nie lubimy majeranku, możemy dodać bazylii. Doprawiamy według własnego smaku. Możemy również dodać świeżych ziół. Tak. Masa mięsna już jest wyrobiona i masę mięsną dzielimy na dwie części.
Tak mniej więcej są to podzielone na dwie części. I tutaj formę keksową mam wyłożoną plasterkami cieniutko boczku. Boczek kupiłam w plasterkach w markecie i wyłożyłam. Forma jedenaście na dwadzieścia pięć centymetrów. I teraz do formy wkładam mięso, dodaję zieloną pietruszkę, to już według smaku, ja tak troszkę więcej sobie opłukałam. Dodaję pieczarki z papryką, dodaję jajka, odcinam końcówki, aby połączyć te jajka. W ten sposób odcinam końcóweczki, dociskamy i przykrywamy następ pozostawioną masą mięsną. Tak starajmy się, aby to te jajka były schowane, zakryte. Tak. I pieczeń świąteczną będziemy piekli w stu dziewięćdziesięciu stopniach około godziny czasu. Tak, tak przygotowana pieczeń wędruje do piekarnika. Pieczeń świąteczna. I tak oto pieczeń świąteczna jest częściowo ostudzona, a tak wygląda w przekroju. Pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pieczeń świąteczna.